Tęczowe dzieci. W dobie przyspieszającej transformacji duchowej, coraz częściej słyszymy o tęczowych dzieciach, wyjątkowych istotach, które przychodzą na świat z unikalną energią i misją. Kim są te niezwykłe dusze i dlaczego ich obecność jest tak istotna, opowiem w dzisiejszym artykule. Kim są tęczowe dzieci? Tęczowe dzieci to kolejna generacja po dzieciach indygo i kryształowych dzieciach, wyróżniająca się niezwykłą siłą i empatią. Ich dusze niosą ze sobą bezwarunkową miłość i gotowość do uzdrawiania świata. Są to istoty pełne optymizmu, których celem jest przywrócenie harmonii i równowagi na Ziemi. Cechy charakterystyczne tęczowych dzieci. Szczerość i otwartość, mówią prawdę, nawet jeśli jest to niewygodne. Połączenie z naturą, są blisko związane z ziemią i zwierzętami. Bezwarunkowa miłość, kochają wszystkich ludzi, niezależnie od różnic. Zdolności intuicyjne, często mają dar uzdrawiania lub jasnowidzenia. Ich misja na Ziemi. Tęczowe dzieci przyszły na świat, aby wspierać ludzkość w procesie globalnego przebudzenia duchowego. Uczą nas akceptacji, zrozumienia oraz współpracy ponad podziałami. Poprzez swoją obecność przypominają, że prawdziwa moc tkwi w jedności i miłości. Główne zadania tęczowych dzieci. Wprowadzanie pokoju i harmonii poprzez swoje działania i energię. Wspieranie wspólnot i relacji, budują mosty tam, gdzie inni widzą przepaście. Promowanie ekologii i zrównoważonego rozwoju, szanują środowisko i inspirują innych do dbania o planetę. Jak rozpoznać tęczowe dziecko? Możliwe, że masz w swoim otoczeniu tęczowe dziecko lub sam nim jesteś. Są to osoby pełne energii, które często wyróżniają się spontanicznością i ogromnym sercem. Są również odporne na stres, ale potrafią intensywnie przeżywać emocje, zarówno swoje, jak i innych. Znaki, że jesteś lub znasz tęczowe dziecko. Zadają głębokie, filozoficzne pytania już od najmłodszych lat. Mają wyjątkową zdolność wyczuwania nastrojów i energii w otoczeniu. Spontanicznie okazują empatię i chęć pomocy innym. Jak wspierać tęczowe dzieci? Wspieranie tych wyjątkowych dusz polega na dawaniu im przestrzeni do bycia sobą i rozwoju ich naturalnych talentów. Warto uczyć je, jak zarządzać swoimi emocjami i energią, by nie traciły entuzjazmu i radości życia. Praktyczne sposoby wsparcia tęczowych dzieci.
Słuchaj ich uważnie, tęczowe dzieci potrzebują być zrozumiane i akceptowane. Rozwijaj ich kreatywność, daj im narzędzia do wyrażania siebie, na przykład przez sztukę lub muzykę. Ucz technik relaksacyjnych takich jak medytacja czy oddechy, aby wzmacniać ich równowagę wewnętrzną. Tęczowe dzieci są latarniami nadziei i transformacji. Z każdym uśmiechem, działaniem i słowem przypominają nam o potencjale, jaki kryje się w miłości i wspólnocie. Dbajmy o nie, uczmy się od nich i wspólnie twórzmy lepszy świat. Wróżbita Łukasz Wencka.